Witajcie w następnym odcinku poradników. Dzisiaj poradnik, jak zdać przegląd. Idziemy do mechanika. Jeżeli macie wgniotki, kupujecie to, co wam jest potrzebne. Pamiętajcie o trójkącie ostrzegawczym. Musicie go wtedy zabrać. Kupujemy Wheel Alignment, jeżeli macie źle koła ustawione. Jeżeli mamy to zrobione, widzicie, pomalował. Bierzemy farbę Utejmo, jaką chcecie. No i malujemy samochód. Rachu ciachu, tak, ta, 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 ta. Tutaj cyk, błotnik. Wsiadamy i jedziemy. Jedziemy po prostu do inspekcji. Tak, o, sprawdźcie sobie, czy wam światła na pewno działają, bo światła też są potrzebne, aby zdać inspekcję. Wjeżdżamy. Ja nie umiem na to wjeżdżać, więc musiałem sobie Grab Anythingiem pomóc, bo ja to ogólnie. Dobra, jak już macie, to idziecie, kupujecie sprawdzenie. No i teraz czekamy, aż po prostu gość popuka i porozwala nam podłogę. No idziemy. Czekamy. Jeżeli nam nie dał, sprawdzamy, co jest. U mnie jest fuel tank niedokręcony. No i opony, więc trzeba iść do mechanika. I teraz ustawiamy sobie opony. No i teraz dał nam tablicę. Ja już dokręciłem fuel tank. No i teraz tak. Tablic nie przekręcamy. Po prostu je nakładamy na samochód. No i co nam? Tyle w sumie z tego poradnika, no bo I spokojnie możecie wyjeżdżać. To na tyle. Cześć.